Na temat tego pojedynku Natana Marconia z Danielem Magicalem.
To znaczy tak, generalnie Natan Marcoń wyszedł do walki tak jak do mnie, czyli bardzo skupiony, nie wyszedł po pieniądze, więc za to mu się należy szacunek. A Magical, no cóż, szczerze, myślałem, że pokaże więcej, ale i tak, i tak szacunek dla Daniela i dla Natana za dobrą walkę.
Słuchałem twojego wywiadu wcześniej i mówiłeś chyba właśnie do Daniela, to na jakimś programie było, że jeśli zobaczysz te oczy Natana i to będzie ta złość, była ta złość w jego oczach, zdecydowanie.
Tak. Była ta złość, nawet powiem więcej, była większa. Ja widziałem od samego początku. Yy, nie kibicowałem ani jednemu, ani drugiemu, ale uważam, że dobrze było, że wygrał Natan. Dobrze, dobrze.
To co, zapytam cię jeszcze o dyspozycję jednego i drugiego. Czy zaskoczył cię czymś Daniel Magical w ogóle w tym pojedynku? No bo pewnie miałeś okazję oglądać te jego wcześniejsze walki sprzed kilkunastu lat. Czego w ogóle dzisiaj się po nim spodziewałeś w tym starciu?
Nie, myślałem, że będzie bardziej spokojniejszy, wyluzowany. On był cały czas zestresowany. Ja nie jestem ekspertem, ale mówię to, co czuję. Zawiodłem się na Magicalu, ale dał dobrą walkę. Jeżeli trochę więcej potrenuje, będzie miał lepszą kondycję, kto wie. Zobaczymy dalej.
I ostatnie pytanie ode mnie. Wiadomo, że z Natanem konflikt był, ale tutaj po walce szacunek oddany, bo obaj zostawili tutaj tak.
Pierwszy, pierwszy, podał, pierwszy podał mi rękę, ja powiedziałem mu, że dobra walka. Powiedział dzięki, podał mi rękę. Yy, trzeba brać poprawkę na to, co mówi często Natan. Yy, on generalnie gdzieś tam okazał skruchę prywatnie, więc spoko. Tutaj po prostu w ferworze walki dał dobrą walkę, ale między nami prywatnie nadal kosa.
Super, dzięki.
Trzymaj się.